No dzień dobry, capki. Akurat miałem co innego w planach, ale no ziemia trochę jest skuta jeszcze od tych mrozów. A co dzisiaj będę robić, to już wam pokazuję. Ten ogródek trzeba będzie ogarnąć, ale przed tym ogarnianiem trzeba przyciąć tutaj, żeby dwa razy jednej roboty nie robić. Najpierw tutaj wejdę te krzaczory yy, obetnę sekatorem, a później zajmę się do testowania w sumie, bo mamy nową yy, to ma, no, piłę do żywopłotów i no, będę testować, nie? Jak to będzie się sprawować. A testować będę właśnie oto taką piłę. Oczywiście to nie jest rokowanie produktu, nikt mnie za to nie, nikt mi za to nie płaci. A jest to Stihl H S E siedemdziesiąt jeden. Niestety nie wiem, ile to ma koni. A tutaj będzie dwieście trzydzieści dwieście czterdzieści woltów, pięćdziesiąt herców, sześćset voltów, yy, watów znaczy się. Yy, no nie, no zobaczymy. Made in Germany. Czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok produkcji. Z przodu, z przodu nic nie ma. Wcześniej mieliśmy jakąś chińską taką yy, podkaszarkę i w sumie ona dawała radę. Yy, no ale już się tam coś w środku yy, spaliło. A to mówię, dzisiaj będzie pierwsze odpalenie. Nie wiem, czego się spodziewać, ale najpierw idę ogarnąć te kołki, żeby łatwiej było tam wleźć. Automatem Rux idzie. Minuta i po sprawie. Jak lustro. Pierwsza ściana, e, ta najkrótsza, zrobiona. Idzie no jak masełko, bo wiadomo, ostrze nowe, więc idzie. Tutaj jest też dobra rzecz, tak jak w tamtym, ta rączka obracana, czyli można o dziewięćdziesiąt stopni w różną stronę sobie obrócić jak wygodniej, więc to się przydaje. No i co? Polecimy chyba tą stronę.
No już obcięte z boku i z góry. Trochę śmieci jest. Tutaj będzie najgorzej pomiędzy tymi różami. Trochę tutaj fałd się zrobiło, ale to przez te róże. Ale to zapuści się. A za, zacznie rosnąć, to się zapuści tutaj też wlazłem. No tutaj trochę gorzej mi poszło, bo no ma mało miejsca, nie? A ja jestem trochę z tych większych. Kosz ściągnięty, a tutaj już zagrabione. Trzeba będzie zbierać. No nie wszystko się zmieściło. Trzeba poczekać, aż wywiozą i, i resztę załadować w przyszłym tygodniu. Już po robocie. No co, w sumie szybko poszło, bo też miałem mało czasu. Bo wiadomo, jakby, jakby YouTube byłby moim źródłem dochodu, po prostu jakby ludzie mnie oglądali, no to mógłbym mi co drugi dzień wypuszczać jakiś filmik właśnie z takich robót, albo tak jak patrzę na leszczynę z historii kulturowej i roli przy człowieku tejże go drzewa, drzewa, krzaka, bo to też można dwojako patrzeć. Właśnie przez e, historię tego drzewa, e, jako w obrazie, jaki tam był konstruowany przez człowieka, tej rośliny, ale no niestety nie. Muszę do kołchozu się zbierać. Mm, a tak co, no.
Jak się podobało, to wiecie, co tam macie zrobić. Like, sub, komentarz. No i co, do następnego gniota, nie? No na razie.